Ile ramu potrzebujesz w swoim komputerze? To pytanie zadałem sobie, kiedy nie umiałem odpalić projektu w Adobe Premiere Pro. Zanim jeszcze jednak przejdziemy do dalszej części filmu, chciałem zaprosić Was do subskrybowania mojego kanału oraz do zostawienia followa na moim Instagramie. No właśnie, nie umiałem odpalić projektu i to skłoniło mnie do tego, aby rozszerzyć swoją pamięć RAM. Zastanawiałem się na początku, czy trzydzieści dwa gigabajty, może sześćdziesiąt cztery. Końcowo jednak padło na to, że kupię kostki podobne do tych, co mam aktualnie. I kupiłem trzydzieści dwa gigabajty, to znaczy dwa razy szesnaście gigabajtów. Dodatkowo tak, aby razem uzyskać czterdzieści osiem gigabajtów pamięci RAM. I nie, nie są to identyczne kostki, zresztą pokażę Wam. A kości, które wybrałem, to Crucial Ballistix Gaming Memory. Wiecie, jak są gamingowe kości, to ponoć jest więcej F P S-ów w grach. trzydzieści dwa gigabajty, kit dwa razy szesnaście gigabajtów, D D R cztery trzy tysiące megaherców, jeden przecinek trzydzieści pięć wolta w profilu X M P, ale spróbujemy coś więcej z tego wyciągnąć w połączeniu z tymi drugimi kostkami i zobaczymy, czy to w ogóle ruszy. Ruszy, bo już testowałem. <clears throat> No, ogólnie to myślałem, że te kości będą miały jakąś swoją nazwę, oprócz tego numeru seryjnego, który jest tak naprawdę... No! I są to kości Ballistixa. Mimo że są inne, to tak naprawdę są takie same. Oba te moduły oparte są o kości pamięci Micron. I w taki właśnie sposób szukałem tych kostek, aby to było jak najbardziej kompatybilne i nie było żadnych problemów z działaniem. Nominalnie obie te kości są taktowane zegarem trzy tysiące megaherców w profilu X M P i mają te same opóźnienia. I mimo że te kostki byłem w stanie uruchomić na trzy tysiące sześćset megaherców, to tych już niestety nie jestem w stanie uruchomić i razem one działają, to znaczy cztery, tutaj mam tylko dwie. Na trzy tysiące dwieście megaherców jest to stabilne i działa tak jak należy. Jeżeli ktoś by się pytał, dlaczego właśnie tak postąpiłem, no to nie chciałem sprzedawać ramów, a też nie chciałem kupować sześćdziesięciu czterech gigabajtów, ani trzydziestu dwóch. Chciałem mieć więcej niż trzydzieści dwa, nie chciałem płacić tyle za sześćdziesiąt cztery, a za te dwie kostki zapłaciłem jakieś sześćset pięćdziesiąt złotych, może sześćset złotych z przesyłką, coś takiego. Także myślę, że całkiem dobra cena. Dobra, idę je zamontować, bo ten wyłączony komputer nie wygląda najlepiej. Na początku filmu mówiłem, że do zakupu tych kości skłonił mnie jeden problem, a mianowicie nie mogłem uruchomić projektu w Adobe Premiere Pro. Wyglądało to tak. Montowałem sobie pewnej nocy projekt, zapisałem go, zamknąłem, wyłączyłem komputer, wstaję na drugi dzień, chcę go uruchomić, ładuje się i niestety wyrzuca błąd. Nie chce się on uruchomić. A więc pierwsze co sprawdziłem, to zużycie pamięci RAM. No i jak to wyglądało? No wyglądało to tak, że na szesnaście gigabajtów dostępnej pamięci RAM on sobie brał tej pamięci bodajże czternaście gigabajtów czy trzynaście. Nie wiem, ile tam można ustawić minimalnie na to, żeby przydzielić pakietowi Adobe RAMu z całych zasobów. W każdym razie przydzieliłem mu cały ten zasób, który był możliwy, a projekt nie chciał wystartować. No i żeby go uruchomić, byłem zmuszony wyciągnąć z drugiego komputera dodatkowe osiem gigabajtów RAMu, co dało mi wtedy dwadzieścia cztery gigabajty.
i dopiero projekt się uruchomił i byłem w ogóle w stanie coś na nim zrobić. Po tej sytuacji stwierdziłem, że niestety, ale szesnaście gigabajtów to już jest za mało, jeżeli chcemy edytować wideo. Zresztą zobaczcie sobie sami, jak to wygląda, gdy uruchomimy sobie jakiś projekt w pakiecie Adobe. Wszystkie moje projekty aktualnie opierają się o cztery K. Zazwyczaj, gdy mam uruchomionego Premiera, mam również uruchomionego After Effectsa i najbardziej zasobożerne jest prerenderowanie, a jest to konieczne z tego względu, że czasem po prostu trzeba zobaczyć, jak jakaś animacja wygląda, gdy zrobimy, nie wiem, jakiś tracking, czy zrobimy jakąś inną animację, jakieś przejście, czy cokolwiek innego i to jest naprawdę zasobożerne. Podczas samego uruchamiania projektu tak naprawdę może nam już zjeść dwadzieścia gigabajtów ramu, potem to sobie troszeczkę spadnie, ale mamy niewyrenderowany cały projekt. Więc jeżeli zaczniemy go prerenderować w Adobe Premiere Pro, to sami zobaczcie, jak to sobie wszystko rośnie i jak zaczyna nam coraz więcej tego ramu zżerać. Jeżeli sobie przesuwamy suwakiem po timeline'ie, również wtedy ramu nam ubywa, a raczej Adobe zaczyna go coraz to więcej pochłaniać, bo co jak co, ale cały ten pakiet jest bardzo, bardzo zasobożerny. Podczas próby prerenderowania bardzo krótkiego fragmentu filmu, który ma nałożony tylko jeden efekt trackowania i na to jest nałożona animacja, jak widzicie, After Effects zżera ponad dwadzieścia gigabajtów, czy prawie dwadzieścia gigabajtów pamięci RAM. No może nie on sam, ale jeszcze tam jest Premiere Pro w tle odpalony. Nie zmienia to jednak faktu, że jeżeli miałbym szesnaście gigabajtów RAMu i to by przeszło sobie na plik stronicowania, to mimo że dyski N V M E są szybkie, naprawdę szybkie, to nie są tak szybkie jak ramy. Ale jeżeli ktoś z Was nie pracuje w pakiecie Adobe, jest zwykłym użytkownikiem i gra tylko i wyłącznie w gry, to myślę, że szesnaście gigabajtów czy trzydzieści dwa gigabajty to już jest wystarczająca ilość, aby się jeszcze nie martwić. No te trzydzieści dwa gigabajty to już jest tak na przyszłość. Jeżeli chcielibyście sobie pograć we Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, no to wtedy widziałem, że na wysokich ustawieniach to potrafi i dwadzieścia gigabajtów zjeść. Ja dla przykładu odpaliłem Counter-Strike'a i streama w O B S-ie. Zużycie pamięci nie było większe niż siedem przecinek cztery gigabajta. Musicie być jednak jeszcze świadomi tego, że przeglądarki także korzystają z pamięci RAM i potrafią naprawdę, naprawdę sporo jej zużyć. Także podsumowując, jeżeli ktoś z Was składa zestaw i nie wie, ile wybrać pamięci RAM, to jeżeli gracie w gry, to jest to szesnaście bądź trzydzieści dwa gigabajty, to już jest tak w zapasie. A jeżeli ktoś montuje filmy, czy bawi się tam w jakimś pakiecie Adobe, czy DaVinci Resolve, czy jakimkolwiek innym, no to przynajmniej te trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery gigabajty RAMu to jest taka optymalna wartość. Co do taktowania RAMów, no to minimum te trzy tysiące dwieście megaherców, a trzy tysiące sześćset to już jest takie w miarę ok. Ja no niestety nie jestem w stanie, ale z kuli tych pięciu procent wydajności przeżyję. Napisz w komentarzu, ile masz RAMu u siebie w komputerze i czy ta ilość Ci wystarcza. A w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli Ci się spodobało, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górze, subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo!